13 dni przed aresztowaniem. Powiem to, bo wspominam o tym na każdym podcaście. Jeśli zamkną mnie z jakiegoś absurdalnego powodu, Andrzej Tadeusz został aresztowany. Wiedzcie, że tego nie zrobiłem. Zostałem zaatakowany przez system. Jeżeli utrzymam obecnie obraną trajektorię, wsadzą mnie do więzienia. Stałem się zbyt wpływowy. Do ludzi oglądających to w domach, musicie zrozumieć, że system nie tworzy zasad dla waszego dobra. On tworzy zasady dla dobra ludzi, którzy tworzą zasady. I większość dróg życiowych obecnie dostępnych dla przeciętnego mężczyzny nie istnieją dla jego dobra i prowadzą tylko do depresji i cierpienia. Uważasz, że jesteś siłą działającą w imieniu dobra? Oczywiście. Jestem pewny, że jestem siłą działającą w imieniu dobra, bo jestem siłą działającą w imieniu prawdy, a prawda jest dobra. Bez prawdy obudzimy się w całkowitej tyranii i niewolnictwie, a już ku temu zmierzamy. Uważam, że jest spora część społeczeństwa, szczególnie młodzi mężczyźni, którzy czują się pozbawieni głosu. Nie rzuciłem na świat magicznego zaklęcia. To, że ludziom podoba się to, co mówię, oznacza, że w głębi duszy się ze mną zgadzają. Choć może sami boją się to powiedzieć. Jestem postrzegany jako bastion wolności słowa oraz ogólno pojętej męskości, ponieważ sporo mężczyzn w większości zostaje zapomnianych. W moich aktach nie ma żadnych dowodów, ponieważ nic złego nie zrobiłem. Wszyscy wiedzą, że jestem niewinny. Uważamy, że jesteśmy świadkami ogromnej niesprawiedliwości i w obecnej chwili nie ma podstaw do ich zatrzymania, nawet nie zostały im postawione zarzuty. Ludzie chcą go wrobić, wrobić go w kogoś, kim nie jest. Chcę dla ludzi wszystkiego najlepszego. Chciałbym, by wszyscy odnosili sukcesy, by świat był lepszym miejscem. I uważam, że świat jest lepszym miejscem, jeżeli jest zbudowany na barkach silnych mężczyzn, którzy staną w obronie tego, w co wierzą. Myślę, że właśnie w taki sposób świat byłby lepszym miejscem. Programowanie Matrixa uważa przeciwnie. Próbują nam wcisnąć, że wszyscy mężczyźni powinni być słabeuszami, pełnymi współczucia, bez żadnej moralności lub jakichkolwiek granic czy przekonań. I muszą mówić w bardzo delikatny sposób, musimy być bardzo współczujący, bardzo tolerancyjni i tak dalej. Jednak jeżeli spojrzymy na karty historii, tylko wtedy panował pokój i było przyjemnie, gdy silni, odważni mężczyźni stanęli z mieczem w dłoni i powiedzieli: nie, to jest moje, a tamto będzie działać w taki sposób i nikt nie będzie się w to wpierdzielał. Myślę, że męskość i siła jest właśnie tym, co umożliwia, by było pięknie. Tym, co chroni i właśnie tego potrzebujemy więcej. Tego właśnie brakuje na tym świecie. Prawdziwie męscy faceci mają obowiązek zapewniać byt i chronić tych, o kogo się troszczą. Mamy obowiązek robić rzeczy, na które nie mamy ochoty, bo wiemy, że powinniśmy je zrobić. I twoim obowiązkiem jako mężczyzna jest wstać i powiedzieć: chcę być tak ważny, tak silny, tak dobroduszny i tak bogobojny, jak to tylko możliwe i muszę ciężko pracować, by to osiągnąć. Jeżeli nie jesteś w stanie kontrolować własnego umysłu, to jesteś jedynie piórkiem na wietrze życia, ponieważ twój umysł jest jedyną rzeczą, nad którą możesz mieć kontrolę. Nie masz kontroli nad pogodą, nie masz kontroli nad innymi ludźmi, nawet nie masz kontroli nad tym, czy twoje serce nie przestanie bić. Jutro możesz mieć zawał. Nie możesz kontrolować niczego poza tym, co myślisz.
Nie ma czegoś takiego jak zbyt dużo męskości, jeżeli to prawdziwa męskość. Prawdziwa męskość nie służy po to, by krzywdzić ludzi. Jest wręcz przeciwnie. Jest po to, by chronić. Gdy dzieje się coś złego, wzywają tradycyjnie męskich facetów. Jeżeli potrzebujesz strażaka, wzywasz męskiego faceta. Jeżeli dzwonisz po policję, bo masz problem, chcesz męskiego faceta i jak tylko jakaś kobieta lub mężczyzna znajdują się w kłopotach, kiedy potrzebujesz wsparcia, chcesz męskich facetów. Męscy faceci mają obowiązek zapewnić byt i chronić tych, o kogo się troszczą. Mamy obowiązek robić rzeczy, na które nie mamy ochoty, bo wiemy, że powinniśmy je zrobić i właśnie dlatego zostaliśmy na Titaniku i zginęliśmy. Tym, co jest niebezpiecznie w nadmiernie emocjonalnych mężczyznach, jest to, że są oni niebezpieczni. Są prawdziwie niebezpieczni. Właśnie to jest szalone. Wszyscy ci, co wypowiadają się o toksycznej męskości, jak to jest złe dla mężczyzn być tradycyjnie męskimi. Tradycyjnie męski facet robi rzeczy, na które nie ma ochoty, ponieważ są jego obowiązkiem. Wbiegnie do palącego się budynku, ponieważ jest to jego obowiązek. Nie dlatego, że ma na to ochotę. Dlatego, że jest to jego obowiązek. A teraz uczymy nowe pokolenie mężczyzn, że oni nie mają żadnych obowiązków. Mogą działać pod wpływem emocji, mogą zachowywać się jak im się podoba i nie muszą postępować tak, jak prawdziwy mężczyzna powinien. Wiesz, co się stanie, jak pozwolimy facetom podejmować działania bazując na tym, jak się obecnie czują? Otrzymamy dzieciaków strzelających do swoich rówieśników w szkole. Otrzymamy przemoc, otrzymamy gwałcicieli. Mężczyźni, którzy nie są w stanie zapanować nad swoimi emocjami, są niebezpieczni. Jeżeli spotkasz mężczyznę, który jest stoicki, nie będzie on krzywdził ludzi. Zatrzyma się i bardzo dokładnie się zastanowi nad swoimi czynami. Będzie dobrym człowiekiem, który chroni i zapewnia byt swojej rodzinie. Jeżeli spotkasz mężczyznę, który działa pod wpływem impulsu i robi cokolwiek, na co ma ochotę, spotkasz niebezpiecznego mężczyznę. Mówienie mężczyznom, by więcej płakali, działali zgodnie ze swoimi emocjami, te gadki typu jest to całkiem okej, że się tak czujesz i to, że w ogóle nie panujesz nad sobą. Właśnie to jest powodem obecnych problemów na świecie. Oni są całkowicie i kompletnie w błędzie. Więc gdy mówią o toksycznej męskości, to oni postawili wszystko na głowie. Powinniśmy uczyć stoicyzmu, powinniśmy uczyć młodych mężczyzn, by zrozumieli, że świat jest bardzo trudnym miejscem. Trudno jest być facetem. Czasami będzie ci ciężko, ale musisz wziąć się w garść i działać mimo wszystko, a nie siedzieć i wypłakiwać sobie oczy lub obwiniać innych ludzi. Żyjemy w bardzo wygodnym świecie, gdzie ludzie myślą, mlech, to nie ma znaczenia, nie ma znaczenia. Ale wiesz co? W pewnym stopniu ma to znaczenie. Ma znaczenie i zaraz ci powiem, dla kogo ma to znaczenie. Ma to znaczenie dla twojej duszy i ma to znaczenie dla Boga. Stoję przed lustrem z czystym sercem, bo wiem, że jestem najlepszą wersją siebie, jaka kiedykolwiek mogła istnieć. Wiem, że Bóg jest ze mnie dumny. Bóg nie brzydzi się niczym bardziej niż gnuśnością i lenistwem. Jeżeli Bóg miałby stworzyć człowieka, a ten siedziałby tylko i miał wyjebane, Bóg popatrzyłby na niego krzywo. Właśnie dlatego nigdy nie masz szczęścia. Jeśli słuchasz tego i myślisz sobie, że nigdy nie masz szczęścia, to zaraz ci powiem, dlaczego tak jest. Bo Bóg cię po prostu nie lubi, bo jesteś jebanym leniem. Zacznij pracować, zacznij pokazywać Bogu piękno Jego stworzenia. Będziesz zdumiony, jak nagle będziesz miał szczęście. Bóg jest nieszczęśliwy, jak patrzy na tych ludzi, a oni we własnych sercach są nieszczęśliwi. Dyskutujemy tu o depresji, lękach. To wszystko pochodzi ze wstrętu do samego siebie. Nienawidzisz swoich własnych słabości, nienawidzisz swojego własnego lenistwa. Tym właśnie są te wszystkie rzeczy.
Ja nie czuję depresji. <laughs> Jak mogę czuć depresję, gdy jestem najsilniejszą wersją siebie samego? Jak mogę czuć depresję, jeżeli jestem w stanie zacisnąć swoją pięść tak mocno, by połamać własne kości? Jak mogę czuć depresję, skoro zmiażdżyłem i zniszczyłem twarze 68 osobom, którzy stanęli mi na drodze? Facetom, którzy myśleli, że są w stanie wystawić mnie na próbę w uczciwej walce. Jak mogę czuć depresję? Jest to niemożliwe. Rozumiesz? Andrzej Tadeusz jest najwspanialszym człowiekiem, jakiego w życiu spotkałem. Nienawidzę tego, co się teraz dzieje. Kocham tego człowieka całym swoim sercem. Bracie, jestem gotów umrzeć na tym wzgórzu. Razem z tobą. Idziemy. Gdzie jest mój miecz? Dlaczego on tak nagle stał się wrogiem systemu? Ponieważ skradł serca młodych mężczyzn. Skradł on serca młodych facetów. I to jest zagrożeniem? Oczywiście. Uważam, że mężczyźni potrzebują obecnie kogoś takiego jak Andrzej Tadeusz. Motywuje on młodych mężczyzn, by byli prawdziwymi mężczyznami. Jeżeli nie jesteś w stanie kontrolować swojego umysłu, przejdziesz przez życie bez żadnej kontroli, bez żadnego wpływu na nic. Nie jesteś w stanie nic kontrolować, jesteś jak piórko na wietrze. Czekasz, aż życie zdmuchnie cię ze szczęśliwego miejsca do smutnego miejsca, do szczęśliwego miejsca i do smutnego miejsca. Mając nadzieję, że bogowie będą dla ciebie łaskawi, bo jeżeli napotkasz na swojej drodze prawdziwy dyskomfort, masz przejebane. Ponieważ, kurwa, wszyscy są rozproszeni. Z tego czy innego powodu. Oglądają Netflixa, trzepią się do Pornhuba jak jebane osły. Tak łatwo jest zwyciężyć, jeżeli jesteś w stanie kontrolować swój umysł. Ale wygląda na to, że nikt, kurwa, tego nie potrafi. I właśnie w taki sposób ludzie, którzy rządzą światem, w dalszym ciągu nim rządzą. Bo mają wszystkich niewolników dokładnie tam, gdzie chcą ich mieć. Permanentnie rozproszonych i połowicznie przygnębionych. Zapierdzielających w zawodach, które nigdy nie dadzą im satysfakcji i w których nie zarobią wystarczająco pieniędzy. To właśnie jest Matrix. Hej Andrzej, jak szybko zrobić sześciopak? Jaki będzie najlepszy, najszybszy sposób, aby mieć sześciopak? Dlaczego to musi być szybko? Dlaczego to musi być łatwo? Dlaczego myślisz, że życie ma być szybkie i łatwe? Dlaczego nie może być ciężkie i trudne? Dlaczego nie możesz cierpieć? Cierpienie jest tym, co daje temu wartość. Jeżeli każdy by miał sześciopak i byłoby to szybkie i łatwe, nie byłoby to wartościowe. Jeżeli każdy chodziłby z sześciopakiem i zdobyliby go łatwo, nikogo by to nie obchodziło. Cały sens jest w tym, że trudno go zdobyć. Wartość jest nierozerwalna z trudnością. Jeżeli chcesz coś, co jest wartościowe, jest trudne do osiągnięcia. Samo to, że powiedziałeś, że chcesz to zdobyć szybko, łatwo i przyjemnie, pokazuje, jak twój cały model mentalny jest zjebany. Nie powinieneś myśleć o szybko, łatwo i przyjemnie. Powinieneś myśleć o trudzie, cierpieniu i bólu i przejść przez to. O tym powinieneś myśleć. Będzie to trudne, ale zrobię to mimo wszystko. Bo kiedy już to zrobię, wszyscy będą wiedzieli, że przeszedłem przez coś trudnego. Dlaczego chciałbyś, by to było szybkie, łatwe i przyjemne? Czy nie rozumiesz, jak bardzo twój umysł jest uszkodzony? Twój umysł jest uszkodzony.
Uważam, że życie mężczyzny jest wyjątkowo trudne. Uważam, że najpiękniejszym, ale i najbardziej przerażającym w byciu mężczyzną jest to, że rodzisz się bez żadnej wartości. Społeczeństwu na tobie nie zależy. Zależeć im będzie tylko w oparciu o to, jak bardzo jesteś użyteczny. Masz szansę zbudować siebie, by stać się superbohaterem. Jeżeli jesteś gotów ciężko pracować i być na tyle niestrudzonym, by nigdy się nie poddawać. Ale jeżeli będziesz czekał na jałmużnę, nikt nigdy nie będzie cię szanował. Uważam, że świat nigdy nie uzna cię za kogoś ważnego, dopóki sam nie uczynisz się kimś ważnym. Uważam, że możesz zdecydować, jaką będziesz postacią w tym filmie, który jest twoim życiem. Możesz zdecydować, czy chcesz być komikiem, muzykiem, a może wojownikiem. Możesz zdecydować, kim chcesz być i jeżeli będziesz wystarczająco ciężko pracować, możesz się nim stać. Wyparcie jest tym, co najbardziej będzie cię powstrzymywać. Ludzie, którzy powiedzą, tak, marnuję swój potencjał, są tymi, co mają potencjał. Ci, co wstaną i powiedzą, marnuję swój potencjał, mógłbym być kimś, ale jeszcze nim nie jestem. Oni mają szansę. O masakra. Ten stream odmienił ludziom życie. Jestem pewny, że ten stream zmienił ludziom życie. Przysięgam na Boga, właśnie przed chwilą odmieniłeś ludziom życie. Mam taką nadzieję.